Siemaneczko, z tej strony misssims, a na waszych ekranach wyzwanie 100 dzieci. Powiem wam szczerze, że gram już sobie z 10 minut i już mnie aż głowa rozbolała od wrzasków, bo tutaj zarówno Celia, jak i nasz Dawid, no dają nam mocno popalić i co chwilę płaczą. Pokazał nam się komunikat już drugi o ich urodzinach, tak więc jak tylko tutaj troszeczkę je ogarniemy, od razu zabieramy się za ich urodziny. Na szczęście, także będę mogła już troszeczkę same o siebie zadbać. Ze szkoły wróciła Anita, właśnie odrabia lekcję, zresztą odrabiała ze swoją siostrą Blanką, tylko Blanka już chyba właśnie skończyła, zaraz idziemy zobaczyć, jak wyglądają te jej lekcje, tak ukończone, a potrzeby? Chce jej się bardzo pisiu i chce się jej bardzo spać, także słuchaj sobie, skorzystaj i potem idź spać. Twoja siostra była pierwsza i wybrała sobie górne łóżko, także ty pójdziesz po prostu spać do dolnego, to będzie twoje. Jeżeli chodzi o Anitę, to właściwie jest głodna. Słuchaj, przed chwileczką tutaj Elena skończyła robić jedzenie, ale schowaliśmy je do lodówki, żeby się nie zniszczyło, więc po prostu sobie weźmiesz. Co sobie weźmiesz do jedzenia? Chyba jakieś tosty z czymś tam. Dobra, może być i tak. I też pójdziesz spać, dlatego że wiecie co? Mam nadzieję, że jutro, albo właściwie ty spróbujesz tutaj może odkurzyć. Nie wiem, czy ty masz swój odkurzacz. Chyba Blanka dostała odkurzacz. Właściwie właśnie, Blanka miała odkurzać. No to potem tutaj przyjdzie sobie poodkurzać do perfekcji i dopiero potem będzie mogła iść spać. Dlatego, że dziewczyny muszą już troszeczkę pomagać w pielęgnowaniu domu, bo trochę nam ciężko po prostu jest. Jest po prostu nam ciężko. My postaramy się teraz tutaj ogarnąć nasze maluchy, żeby zrobić im oczywiście urodziny. Ja je na szybko przebiorę. Wszystko dobrze nam tutaj z tym wyzwaniem w miarę idzie. Także na dzień dobry oczywiście tutaj postarzamy malutkiego Dawida. To jest Dawid? Bo ogólnie pierwsza powinna być Celia postarzona, no ale no dobra, niech jest i tak. Poczekaj, co tutaj się wydarzyło. Postarz, no nie idzie. No to tutaj zacznijmy od Celli, tak jak powinno być. Może się spodziewać prezentu od Marcela, także super, uwaga, losujemy jej cechę i jest rezolutna, czyli to prawdziwe dusze towarzystwa, szybciej niż pozostali opanowują umiejętności komunikacji, nie boi się nieznajomych i chętnie dzielą się z miłością z innymi simami, także super. Celia już tutaj już jest duża, zobaczmy, a co to było, przepraszam? Od Sima o imieniu Sydney, to swojego przyrodniego brata, zobaczcie. Pokaż, jak wyglądasz. Ej, śliczna jesteś, fantastycznie, tylko cię oczywiście potem trochę przebierzemy. No i co, no postarzamy teraz jeszcze Dawida, halo, także podejdź tutaj do niego od razu i postarz go. Zostaw na razie Cylię w spokoju. Pokaż Cylio, nie idzie, wiecie co, muszę go chyba troszeczkę przesunąć. Możliwe, że tutaj w sposób, w jakim leży w łóżeczku, nam to uniemożliwia. Także tutaj go trochę... Aha, teraz w ogóle nie idzie go tu postawić. Co jest? Momencik, momencik, tu się gdzieś świeci na zielono, dobra, niech jest. No tak trochę w powietrzu wisi, ale to nic. Może teraz nam się uda tutaj bez problemu go postarzyć. Dajcie mi chwileczkę, spróbujemy. Dziewczynki poszły spać. Czy piętro zostało odkurzone, Blanko? Pokaż. Ach, najpierw poszłaś spać. No super. Wylosujemy ci cechę. Też jesteś rezolutny. No dobrze, no. Tak los chciał. Jeno.
Wiecie co, on ma skina, będę musiała go mu ściągnąć, żeby zobaczyć, jak on wygląda naprawdę, bo na pewno nie jest albinosem. Ej, dajcie spokój. Może się spodziewać od Sawanach, to też jest ich przyrodnia siostra. Tutaj już, no co masz taką minkę, maluszku, co się stało? Za chwilę cię tutaj przebierzemy, nie martw się niczym. I ktoś do nas dzwoni, do Blanki. Najlepsze życzenie z okazji twoich niedawnych urodzin, to chyba jej ojciec był, no ale już by też sobie mógł dać spokój. Słuchaj, potem ja bym chciała, żebyś ty od razu położyła się spać, bo jesteś po prostu w fatalnym stanie. Jeżeli chodzi tutaj o Celię i o Dawidka, to ja myślę, że oni sobie sami troszeczkę poradzą. Dawid, no nie możesz się układać klocków, ale możesz, przepraszam, Celio, idź sobie pogaworzyć z misiem troszeczkę, trochę się tutaj pobaw. Jeżeli chodzi o naszego Dawida, no znowu ktoś ukradł pociąg. Która z was zarąbała pociąg? Blanka, ty? Tak, oddawaj pociąg, to jest dla dzieci. I Dawid niech się tutaj pobawi, baw się. Ja w tym czasem idę ich troszeczkę poprzebierać, bo mówię, ściągnę im tego skina, bo to on na pewno nie ma takiej karnacji, tylko jest to po prostu kwestia tutaj modów. Także dajcie mi momencik, ja sobie ich na spokojnie przebiorę i widzimy się już za chwilkę. Dobra, przebrałam dzieciaki na szybko. Jeżeli chodzi tutaj o naszego Dawida, tak jak myślałam, miał skina, normalnie ma taką karnację, zobaczcie, no ale koloru włosów zgodnie z umową, że tutaj w tym nie grzebie nie zmieszałam. Tak samo zresztą z Celią. Szczerze mówiąc, zostawiłam jej to ubranie, w którym wyszła, bo wydaje mi się, że wygląda fajnie w tej bluzie. Co masz taką smutną minkę? Czemu jesteś taka smutna? Nowe rodzeństwo tonie we łzach po poznaniu nowego rodzeństwa, którego <laughs> wcale nie chciała mieć. No przykro mi jest, Celia, no jest tak, a nie inaczej. Słuchaj, weź teraz tej chwileczkę porozmawiaj może z bratem. Jakiś błąd nam wyskoczył, trochę mnie to martwi, bo to jest początek tej serii i jak już są jakieś błędy, to co to będzie dopiero później? No ale no co zrobimy? Mógłbyś na chwilę zostawić pociąg, porozmawiaj z siostrą, zrób zabawne miny, obejmij czule, pogaworz z nią. Tutaj chwileczkę zajmijcie się sobą nawzajem. Fajnie, że jesteście bliźniakami, bo dzięki temu tutaj właśnie możecie się uczyć od siebie nawzajem, a my możemy się skupić po prostu na czymś innym, jak chociażby w chwili obecnej na zwyczajnym na świecie odpoczynku, bo nasza Elena jest po prostu wycieńczona, także myślę, że tym bardziej docenia tej chwilę ciszy, że może sobie pospać. Musimy też zacząć na poważnie brać się za umiejętność malowania, bo zobaczcie, z tym ogrodem to jest tak, że on raz jest, a raz go nie ma. No i co teraz? Teraz no tak naprawdę musimy się skupić po prostu na znalezieniu innej opcji zarabiania i mi się wydaje, że z malowaniem będzie po prostu najlepiej. Dajmy tutaj się naszej Elenie wyspać. Jeżeli chodzi o małe tutaj nasze córki, no Blanka nas troszeczkę zdenerwowała, bo miała najpierw odkurzyć, potem i spać, ale oczywiście nie posłuchała, no niech już teraz dośpi, rano odkurzy na spokojnie. Jeżeli chodzi o Anitę, która jest odpowiedzialna za zmywanie i tak dalej, no o, też nie ma zrobione obowiązków domowych, no wiecie wy co, dziewczyny? Zaraz dostaniecie karę normalnie, kazanie na pewno od mamy. Tutaj chwilę sobie pogawożcie, poróbcie zabawne miny, potem tutaj oczywiście do Celi również może, obejmij ją czule też. Spędźcie, o zobaczcie, to jakie słodziaki, zatrzymajmy, żeby to aż zobaczyć z bliska, uwaga, uwaga.
Fantastycznie, właściwie nie widać, że oni są rodzeństwem, szczerze mówiąc. No ale po prostu nie są bliźniakami identycznymi, to też się w naturze zdarza. Dobra, właściwie chciałam powiedzieć, żebyście się mogli iść pobawić tutaj na ogród, ale pada i nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Co się stało? Czemu jesteś taka przestraszona? Poczekajcie, poczekajcie. Co się wydarzyło? Obie. Strach przed potworem. Co to za straszne odgłosy? Czyżby mieszkało coś pod łóżkiem? O nie, dziewczynki, jak widzimy, się przestraszyły. Eleno, mogłabyś tutaj wstać i przyjść, opryskać tego potwora z łóżka, żeby mogły iść spać dalej. Chodź, wstań. Zresztą tutaj widzimy, że już do ciebie zmierza nasza Anita, żeby cię o to właśnie poprosić. Chodź, Anita, mama opryska potwora, nie martw się. Już wam oczywiście pomoże, nie ocenia waszych lęków. Powiedzmy, że w nie wierzy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chodźcie. Jak to będzie, jak ona będzie pryskała. Uwaga, uwaga. Chyba ma specjalny spray na potwory mieszkające pod łóżkiem i pstryk, pstryk i nie ma? Próbuję go chyba wybawić, tak to wygląda. Ale no, jak widzimy, potwór żaden się nie pokazuje. Słuchaj, mogłabyś teraz tutaj pochwalić ją, objąć ją może czule po prostu, że ma się nie przejmować i niech idzie po prostu spać dalej nasza Blanka, która już odkurzyła. No chciałabym, żebyś odkurzyła do perfekcji, bo chyba czysto jeszcze dalej nie jest. No i potem pójdziesz już po prostu sobie spać. Ale poczekaj, ty tutaj masz te dolne łóżko, nie ma co zajmować siostry. Jeżeli chodzi o ciebie, Anito, też mogłabyś się... A czego się boisz? Przecież mama opryskała potwora, dziwne. No to słuchaj, no to właściwie mogłabyś sobie tutaj przyjść, schować swoje obrazki do wyposażenia, już ci przeciągniemy i przyjść sobie po prostu porysować. Rysuj sobie może ludzie, potem potwórz sobie wiosenne ozdoby, wtedy lęk minie i pójdziesz sobie spokojnie spać. Eleno, jeśli chodzi o ciebie, o żabki, żabki, nie możemy zapominać o tych żabkach. Wiem, że teoretycznie mogłabym dać żabki dzieciom i dzieci by zarabiały, ale ja nie chcę zarabiać na dzieciach, także po prostu zapomnijmy na razie o tym rozwiązaniu. Tylko nastolatkowie będą chodzili do pracy, a do tej pory wolałabym właśnie, żeby to wyglądało jak wygląda. Ucz korzystania z nocniczka może Dawida pierwszego, lepszego, że tak powiem, z brzegu, który się nam tutaj pokazał. A potem będziemy uczyli też Celię, bo chciałabym, żebyście tutaj sami korzystali z tego nocnika. Idź tutaj proszę w tym czasie pogaworzyć sobie z miśkiem chwileczkę, żeby tutaj się uczyć myślenia. A nie, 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 czekaj, nie ty. Przepraszam, przepraszam. Zresztą poczekajcie, wiecie co, spróbujemy czegoś, podejdź tutaj. Powiedzieliście mi w komentarzu, że jeżeli jest dwójka maluchów, jeden uczy się korzystania z nocnika, drugi na to patrzy, to uczy się przez patrzenie. Zaraz sprawdzimy waszą teorię. Czy jest coś takiego jak obserwuj? Nie, poczekajcie. Obejmij, rób zabawne miny, słabo, nie ma czegoś takiego jak obserwuj. Zobaczymy tutaj na poziom nocniczkowania. Zobaczcie, chyba niestety to się nie do końca sprawdza. Ta wasza rada, nie uczymy się patrząc tylko na to, niestety. To byłoby, wiecie co, zbyt piękne, żeby było prawdziwe, także no cóż, będziemy musieli poświęcić im chwilkę, żeby ich nauczyć po prostu. Mały Dawid zdobył właśnie umiejętność korzystania z nocniczka, ale niestety jeszcze zbyt słabą, żeby móc korzystać z niego sam. Właściwie chodź, ale no spróbujmy raz jeszcze, żeby tutaj mieć Dawida chociaż z głowy. Ty, Celio, mogłabyś się zająć czymś innym, nie musisz tutaj z nami czekać. Idź się może pobaw swoim misiem. O, obejmij, gawosz, uderz. Nie, nie chcemy cię uczyć agresji. Pobaw się chwileczkę tutaj pluszakiem.
My spróbujemy raz jeszcze tutaj z naszym malcem na nocniku. Zobaczymy, jak mu pójdzie. No dużo już nie potrzebuje, żeby umieć. Zobaczcie, w jakim stanie jest znowu nasza Elena. No dramat, dramat. Coś mały wstaje, nie chce więcej. Dobra, to idź skorzystaj z toalety najpierw. Nie, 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 wykąpiesz się potem. Dobra, no jak już weszła na górę, to niech sobie idzie. No dobrze. Zróbmy to tak, jak ona chce. Także niech najpierw tutaj skorzysta z tej toalety, potem weźmie szybki prysznic. Proszę bardzo. Zobacz, czy twoje dziewczynki są bezpieczne. Utul, zobaczcie, do snu simkę o imieniu Blanka, jak najbardziej. No tutaj, jeżeli chodzi o Anitę, to nie da się jej utulić, bo jest chyba zbyt wysoko, takie mam wrażenie. Ale i tak chociaż tutaj przytulimy naszą rudowłosą piękność. No i potem co, jak się już wykąpiesz, jesteś ogólnie głodna, ale myślę, że po prostu położymy cię spać i rano już zjesz śniadanie. Poczekajcie. Jeżeli chodzi o nasze dzieciaczki, ja wam wyciągnę coś do jedzenia i będziecie mogły sobie coś zjeść. Dajcie mi chwileczkę, otworzymy lodówkę, wyciągniemy naleśniki, zapraszam na naleśniory, weź sobie porcję, ty też się poczęstuj, dajcie mamie spać, już nie będziemy was dzisiaj chowali tutaj do tego krzesełka, zjecie sobie tak po prostu tutaj luzem. Jak widzimy, o, Celia oczywiście tutaj sobie zasiadła na swojej kanapie i też schowała się w poduszkach, a jeżeli chodzi o Dawida, gdzie siedzi Dawid? Dawid chyba poszedł na łóżko siedzieć, także super. O! Ubrała się, widzimy, w inną sukienkę niż zawsze. Możliwe po prostu, że zrobiło się ciepło, dokładnie, i ubrała się w ubranie na ciepło. Słuchaj, spróbuj trochę odpocząć. My tutaj postaramy się mieć na maluchy oko, bo troszeczkę się boimy o twój stan, bo jesteś naprawdę wykończona. No nie ma się co dziwić, przy czwórce dzieci jeszcze w ciąży robi się po prostu ciężko. Słuchajcie, ja tutaj wam pozwolę sobie włączyć, chociaż właściwie która jest godzina? Byście mogli iść spać, żeby jutro rano szaleć. Także słuchajcie, kładźcie się od razu spać. Jak już zjedliście, proszę bardzo, dobranoc i w ten sposób cały dom pogrąża się w śnie, a my widzimy się z naszą rodzinką, kiedy wstanie. I uwaga, dom pomalutku się budzi. Jak widzimy, dziewczyny właśnie już zjadły śniadanie. Właściwie Anita idzie dopiero jeść, ale Blanka już zjadła. Tu już mam też nastawione naszej Elenie, jak wstanie, po prostu kolejkę działań. Co byśmy się mogli tutaj skupić? Patrzcie, maluszki jeszcze sobie śpią. Właściwie myślę, żebyśmy mogli wyjść sobie dzisiaj na dwór. Nie wiem, jak pogoda, oczywiście nie rozpieszcza, jest pochmurna, ale myślę, że chociaż tyle tutaj pozwoli nam usiąść. Dziewczyny, byście się mogły przyjść pohuśtać, zobaczcie. Poproś o huśtanie się razem, oczywiście z Blanką. Jeżeli chodzi o nasze maluchy, mogłyby się tutaj przyjść pobawić lalkami troszeczkę razem, jak się już wyśpią. A nasza Elena, jak tylko wstanie, zje, pójdzie do toalety i pójdzie do ogródka. Zobaczcie, no nie mamy dużo tych roślin, no ale chociaż coś wykiełkowało i może uda nam się też jeszcze trochę pomalować. O, wstał chyba właśnie Dawid. Dzień dobry, Dawid. Czemu idziesz budzić mamę? Halo, halo, nie, nie, nie. Mamie dajemy spać, dajemy spokój, idziesz się od razu bawić lalkami. Ty tak samo jak wstaniesz, nie budźcie jej, dajcie jej już dospać do końca. Patrzcie, dziewczyny to się tutaj bawią na huśtawce razem. Fantastycznie, no mówię, no trochę szaro jest, no ale poza tym wydaje mi się, że i tak nie jest dzisiaj najgorzej. Mogą się tutaj troszeczkę pobawić razem po prostu. O, nasza Elena wstała, już idzie szybko coś przekąsić, potem chyba skorzystać właśnie z toalety.
Słuchajcie, dzisiejsza poczta została doręczona, już się przez chwilę przestraszyłam, że rachunki, ale rachunki są chyba w poniedziałki.
A tutaj podejrzewam, że to będą te prezenty, które miały być dla bliźniaków, także słuchaj, któraś z was by mogła tutaj przyjść, odebrać pocztę, proszę bardzo. A nie można? Czemu tak? Mama musi przyjść odebrać pocztę, serio? Dajcie spokój, no. No ale dobra, no odbierzemy sobie pocztę. Jeżeli chodzi o was, to co skończyłyście się bawić, to wiesz co, byście mogły popracować jakoś nad swoimi umiejętnościami troszeczkę. Pokaż, co ty masz za aspiracje? Narysuj dwa obrazki w stanie zainspirowania. No to słuchaj, szybko pod prysznic. Pomyśl pod prysznicem, żeby się zainspirować i wtedy będziesz rysowała oczywiście. Jeżeli chodzi o twoją siostrę, rozegraj 3 partie szachów. Nie mamy szachownicy. No, ale byś mogła jakoś inaczej popracować nad swoim myśleniem, czy też na razie nie mamy jak? No wiecie wy co, co za słaba sytuacja. Jeżeli chodzi natomiast o naszą Elenę, to właśnie sobie tutaj obrywa swoje rośliny. No za dużo nie zarobimy, sami widzicie, grosze, po prostu grosze. No ale wydaje mi się, że lepsze grosze niż nic. Także i tak się cieszymy, zaraz zobaczymy, co tutaj dzieciaki dostały od swojej rodziny ze strony ojca. Zobaczcie, bawią się tutaj w ogrodzie, no po prostu jest to takie śliczne. Tak bardzo lubię, jak tutaj dzieciaki wspólnie spędzają czas. Potem byśmy mógł sobie pójść pograć w kosza, a siostra niech się bawi sama lalkami. Proszę bardzo, baw się jeszcze oczywiście dalej. Jeżeli chodzi o naszą rudowłosą, co się stało? Czemu ci jest tak niedobrze? Ojojoj, to gulgotanie, wiecie co, możliwe, że zbyt długo się po prostu bujała i jej błędnik tutaj zaszalał, także szybciutko może zdążysz tutaj do toalety skorzystać z niej i weź to potem może sobie wykąp się. Jeżeli chodzi o ciebie, Anito, no to jak tylko już zdobędziesz odpowiedni nastrójnik, to pójdziemy z tobą malować. Pokaż, wzięłaś wszystko ze skrzynki, zaraz zobaczymy, co tam będzie, ale idź sobie w tym czasie dokończ obraz, pokaż, co tutaj dostaliśmy. Rozmnożymy sobie oczywiście żabkę, zabawki. No wiecie co, no doceniajmy. Fajnie jest mieć jakiekolwiek zabawki, bo tutaj jest u nas troszeczkę bieda, także oczywiście na razie zostawię je tutaj wszystkie. Ja wiem, że dzieciaczki miały mieć piętro u góry, ale na razie po prostu wybaczcie mi, bo tak jest mi wygodniej, także niech tak po prostu tutaj jest. Elena przyszła dalej malować obraz, żeby trochę zarobić. Nasza Blanka idzie do toalety, no ciekawe, czy zdąży tam dojść. I potem pomyślimy, co tutaj się będziesz mogła, czym się będziesz mogła zająć. Na razie nas nadal niestety nie stać na jakieś kurcze szachy. No właściwie byłoby nas stać, tylko szkoda nam jest trochę kasy, bo trochę obawiam się właśnie o to zarabianie. O, jesteś zainspirowana, szybciutko, szybciutko, teraz idziemy tutaj malować. Ja tutaj wszystkie obrazki twoje pochowam do środka. I proszę bardzo, rysuj kształty i rysuj pojazd. Zobaczymy, czy nam się uda w ten sposób to zrobić. Lekcje już dziewczynki mają zrobione, także do szkoły jesteśmy gotowi. Tutaj patrzcie, możemy sobie zobaczyć, jak nasze maluchy spędzają czas na dworzu. No uważam, że naprawdę fajnie. Niech są na świeżym powietrzu. Co to był za samolot? Widzieliście to? A samolot tutaj gdzieś sobie latał, także no słabo, słabo. I co tam jest pokazane, że teraz wylądował? Temu jest tyle kurzu?
Możliwe. Pierwszy raz zwróciłam na to w ogóle uwagę tak naprawdę. Elena dalej tutaj maluje swój obraz, jest trochę zawstydzona, bardzo zawstydzona, bo miała wpadkę pęcherzową. Bjorn, co ty znowu chcesz iść od nas? My nie chcemy spędzać z tobą czasu. Byłeś tylko dawcą tak naprawdę, daj sobie już spokój. Blanka, potem byś mogła tutaj troszeczkę właściwie posprzątać, może wytrzeć kałużę, wynieść może zepsute jedzenie i oczywiście czasem pomyślimy o jakichś szachach dla ciebie, żebyś mogła też się rozwijać, ale zobaczymy, ile na przykład będzie warty tutaj obraz twojej mamy. Jeżeli chodzi natomiast o naszą Parker, co ona tutaj ma za zadanie? Czytaj dziecku łącznie przez 2 godziny, a wiem, że ty chyba miałaś, że dorosły czyta z tobą książkę. To wiecie co, no musimy jakąś książkę kupić, żeby to zrobić. Zobaczymy, za ile uda nam się sprzedać obraz. Za 202 simolony. Słabo. Naprawdę słabo, zwłaszcza że stówę warte jest tutaj, kurde, płótno. Maluj jeszcze jeden, ja w tym czasie kupię może jakiś właśnie, nie wiem, regał mini czy coś, żebyś mogła tutaj z maluchami trochę poczytać.
Dobra, prawie za ostatnie pieniądze, ale coś tutaj kupiłam. Zobaczcie, taki stolik z małymi książkami, a u góry walnęłam szachy, żeby tutaj nasze dziewczyny no mogły jednak się rozwijać, no bo jednak o to głównie chodziło nam, także jak to wszystko posprzątasz, możesz iść na chwilę pograć w szachy. Miejmy nadzieję, że mama w tym czasie skończy obraz, żeby mogła wam wszystkim
poczytać historię. Nie mogę się już doczekać. Mam nadzieję, że będziecie tutaj oczywiście nimi zainteresowani. Pokaż, jak ci idzie tworzenie. Już nie jesteś zainspirowana, bo jesteś pogodna. Serio? I to nam nie zaliczy? Jak mnie to wkurza. No ale no dobra, no co, trzeba przymknąć na to chyba oko po prostu. Elena sobie tutaj dalej spokojnie maluje. Zobaczcie, jak dzieciaki były na dworzu, to było brzydko, szaro i ponuro i padało. A teraz możemy zobaczyć, pogoda się zmieniła, jest cudownie. Także no, bardzo mi jest przykro, no nie chciałam dla was źle, ale wyszło jak zawsze. Aha, ty tutaj byś, no pobaw się jeszcze chwileczkę lalkami. Ty natomiast jeszcze chwilę pograj sobie w kosza. Oczywiście, nie widzę nic przeciwko. Potem możecie się śmiało za chwileczkę zamienić. Widzimy, zaraz będziesz miał wpadkę z pęcherzem, no ale i tak na razie nie umiesz jeszcze korzystać z nocniczka, także no niestety nic nam nie da, żebyś poszedł teraz na nocnik, także no załatw się już tą pieluszkę, już nic z tym nie zrobimy. Pokaż, Anito, skończyłaś tworzyć. Wiesz co, no idź raz jeszcze szybko się wykąpnę, trochę mi jest szkoda, wiecie co, szczerze mówiąc. A jest pomysł pod prysznicem. Szkoda jest mi trochę wody, no ale co zrobię? Jednak zależy mi bardzo, żeby tutaj nasza mała rozwijała w pełni swoją aspirację. Nie jest to wymagane, od razu wam powiem, do realizacji tutaj tego wyzwania, ale po prostu chciałabym, żeby tak było, żeby te dziewczyny przynajmniej dopóki ogarniamy, niech realizują po prostu swoje pragnienia życiowe, bo pamiętajmy, wymogiem, żeby one miały urodziny, są po prostu ich... No ale co tu jest z tym piętrem? Dziwne. Dobra, to wiesz co, idź chwilę pograj sobie z siostrą.
Wymogiem jest szóstka w szkole. Zobaczcie, skończyliśmy, ale fajny ten obrazek. Niemniej, no, tym razem go sprzedajemy, już sobie nie zostawiamy, bo uwaga, no po prostu potrzebujemy. Słuchaj, usiądź sobie proszę na kanapie, zobaczymy, czy w ogóle mamy jakieś książki. Jak nie, to spróbujemy coś kupić. Kup książki dla małych dzieci. Właściwie nie dla małych, to by wystarczyło po prostu książki dla dzieci. Kup książki. Zobaczymy, czy tutaj mamy jakąś taką kategorię dla dzieci. Jest. Jak rzuciłam twojego ojca. Ej, no weźcie. Ale mamy Moja Polka Pizi Kota? Słucham? <laughs> Ten utwór napisany na cześć kotki pani Buchholz, Fiony. Fiona kochała muzykę i machała ogonem do taktu, gdy Elena grała. Kiedy Fiona psociła, Buchholz grała to Pizikato. Okej, dobra, wiecie co, nie wiem. Jakoś tak nie do końca mi się to podoba. No ale dobra, słuchajcie, dziewczynki, ja was bardzo zapraszam, obie, żebyście tutaj przyszły, podejść tutaj, ty też tutaj podejdź, proszę bardzo, bo mama poczyta wam książkę, proszę bardzo, weźmiemy sobie, czytaj małemu dziecku, nie, ja bym chciała, żebyś czytała po prostu, jak to zrobić? Ej, poczekajcie, może jakoś tak otwórz, spróbujemy tutaj znaleźć dla dzieci pierwszy jednorożec, czyli jeszcze inną książkę i teraz czytaj dziecku, da się wybrać je obie? Da się wybrać je obie, także chodźcie dziewczynki, mama poczyta wam książkę, zobaczcie, jak one fajnie siadają tutaj sobie z nią. Muszę chyba tych poduszek się pozbyć, bo to dziwnie wygląda. I opowiada im tutaj historię, także fantastycznie realizujemy w ten sposób i jej aspiracje i pragnienie i przy okazji tutaj chyba Blanki, tak? Dobrze pamiętam? Tak. Także fantastycznie tutaj sobie czytajmy. Skończyliśmy, zaliczyło nam tutaj także jedną godzinę, ale chciałabym, żebyśmy czytali raz jeszcze, tylko może po prostu wybierzemy sobie coś innego. Poczekajcie, otworzymy sobie. Moja Polka Pizikotka. Pizikota, może tak to powinnam czytać, nie wiem tak naprawdę. Czytaj dziecku i tutaj również przeczytaj im obu, żeby to tutaj nikogo z nich nie, wiecie, nie faworyzować. Jeżeli chodzi o was, jak się czujecie, ojej, słuchajcie, słabo, chodźcie proszę, zapraszam was już do domu, wróćcie, zwłaszcza że znowu zaczyna padać deszcz. Musimy kupić jakiś kurczę karton na te zabawki, bo tutaj to źle wygląda. Czekajcie, co byśmy tutaj mogli sobie zjeść? Jajka na toście, słuchajcie, zapraszam, bierzcie z tego śmiało, sobie zjedzcie coś, żeby tutaj nikt z was nie miał problemów z głodem. U nas nikt nie może chodzić głodny. Tymczasem ja tutaj obserwuję, jak idzie. Czytaj z dorosłym przez 2 godziny. No już jedną godzinę mamy zaliczoną, może nam się uda teraz drugą. Ktoś do nas dzwoni, do naszej Eleny. Kogo my tu mamy? Zaraz wyjdę z siebie, nie wiem nawet czemu się tak wściekam, ale nic mi nie wychodzi. Mam nadzieję, że dodasz mi otuchy. Potrzebuję kogoś, kto mnie uspokoi. No spróbuj go uspokoić. Uspokój się, uspokój się. Kim ty myślisz, że ja jestem? Uspokoję się, kiedy <laughs> przyjdzie mi ochota na uspokojanie się. Wiesz co? Chyba się pomyliliśmy co do ciebie, Ignacy. Ty chyba byłeś błędem po prostu. Możliwe, że powinniśmy byli Wiecie co, dać mu spokój, jak nas nie chciał. Co my tutaj mamy? Bądź rodzicem dziecka, które ma 3 przyjaciół, już nam zaliczyło. Przyjaźni się z trójką swoich dzieci też. Dziecko bierze ślub. No na ten punkt to trochę sobie, wiecie co, po prostu poczekamy. A co mamy w kolejnej? Wykonaj interakcje towarzyskie ze swoim dzieckiem lub wnuczęciem 10 razy, miej czworo wnucząt. Czwórka dzieci lub wnucząt staje się twoimi dobrymi przyjaciółmi. No dobra, to już trochę czasu upłynie, zanim to zrealizujemy. Słuchaj, ja bym chciała, żebyś ty oczywiście teraz tutaj sobie skorzystała na spokojnie jeszcze. Jesteś w miarę dobrym humorze, więc jak tylko skorzystasz, właściwie mogłabyś tutaj przygotować troszeczkę jedzenia, bo wam powiem szczerze, że z tym jedzeniem, no musimy zawsze chyba tutaj dość tyle porcji mieć zrobionych, bo tutaj to szybko będzie to jedzenie szło. Także trzeba pilnować, żeby zawsze w lodówce coś było. Słuchajcie, zjedzcie, póki jest jeszcze świeże, weźcie sobie porcję. Ty też sobie zjedz i Elena, jak ty już coś ugotujesz, to też właściwie mogłabyś się tutaj tym jeszcze poczęstować. Słuchajcie, w którym my jesteśmy trymestrze w ogóle ciąży? Dajcie mi spojrzeć. W trzecim. Ja myślę, że teraz na spokojnie tutaj ja zadbam o naszą rodzinkę i odezwę się do was, kiedy rozpocznie się poród. No chyba że po drodze wydarzy się coś ciekawego, ale no to zobaczymy po prostu. Także w razie co, jesteśmy umówieni na wspólne rodzenie, jakkolwiek to brzmi. I uwaga, 20 po północy budzą nas skurcze porodowe, rozpoczął się poród, dlatego od razu już tutaj bierzemy tak, dostrzeż pozytywy, znowu spróbujmy znaleźć sobie jakieś plusy, chociażby takie, że już nie będziemy nosili przed sobą takiego wielkiego arbuza, przez chwilkę oczywiście. No i co? No i zróbmy sobie oczywiście urodź dziecko w domu, podejść do swojej kołyski, uwaga, rodzimy. Jestem bardzo ciekawa, co tym razem nam tu się urodzi. Uwaga, uwaga. I uwaga, mamy syna! Ej, fantastycznie! W końcu zaczynają się rodzić coś panowie. Teraz czas na imię na E. Otwieram sobie listę od was, momencik. I uwaga, wylosowałem imię Edward. Także tutaj oczywiście wpisujemy naszemu synkowi Edward. Bardzo ładne imię. Dziękuję wam za pomoc. Uwaga, pojawił się właśnie na świecie maluszek. Musimy go teraz położyć oczywiście do jego łóżeczka. Nie będzie leżał tutaj, ja już sobie go przestawię. Tym razem nie było bliźniaczków, ale i tak oczywiście się cieszymy. Słuchajcie, no normalnie byśmy zadzwonili do ojca, ale jest chyba trochę za późno. No i też wydaje mi się, że przez to no w ciążę nie zajdziemy też od razu, no bo o tej godzinie nikt do nas nie przyjdzie. Oczywiście możemy spróbować. Naszym kolejnym przyszłym ojcem jest Sergio. Także no zadzwonimy. Zadzwonimy też do ojca tutaj naszego Edwarda. To jest chyba Wiktor, tak mi się przynajmniej wydaje, bo czekajcie, znowu nie umiem tego znaleźć. Tutaj, w książce. Dziwne. Zobaczmy, gdzie my tu mamy Wiktora. Czy Wiktor chciałby do nas teraz przyjść o tej godzinie, zaprosić do spędzenia czasu? No jak będzie chciał, to oczywiście zapraszamy, bo tak jak mówiłam, po porodzie każdy ojciec ma szansę spędzić z dzieckiem trochę czasu. Zaraz zobaczymy, czy przyjdzie, czy będzie za późno. Może spać, szczerze mówiąc, jest dość późno. Wiktor śpi, tak też myślałam. A powiedz mi, czy śpi Sergio, nasz potencjalny przyszły tatuś? Zobaczymy, pewnie też nie będzie chciał przyjść, podejrzewam. No cóż, no nic nie poradzimy. Uwaga, uwaga.
Też śpi, czyli wychodzi na to, że mamy chwilowo przerwę od zachodzenia w ciążę, słuchajcie. No przynajmniej potrwa ona do rana. Ja kładę naszą Elenę spać. Wydaje mi się też, że kończę na tym etapie ten odcinek. Wzięłam sobie mocno do serca takie postanowienie poprawy, żeby odcinki nie trwały godziny. Także dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, MissSims.